Radio Radom.
Przed mikrofonem Aneta Pieńkowska, witam w wakacyjnej rozgrzewce. Dziś rozgrzewać nas będzie Dariusz Wójcik, radny Rady Miejskiej w Radomiu. Radny niezależny, ale kto wie, czy za chwilę coś się nie zmieni w tym temacie. Zaraz o tym porozmawiamy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie radny, ogłosił pan, że będzie pan zakładał nowe stowarzyszenie, które, rozumiem, będzie miało takie podłoże polityczne, bo pan jako samorządowiec, polityk pewnie będzie chciał się dalej tymi sprawami samorządu zajmować. Czy tym ma się zajmować to stowarzyszenie, o którym pan mówi?
Dokładnie tak. Lokalne stowarzyszenie, które będzie się zajmowało sprawami samorządu, czyli tak naprawdę poza szyldem nic się nie zmieni, tak? Tym, czym mieszkańcy są zainteresowani, co trapi mieszkańców, będziemy się jakby zajmować, będziemy to uwypuklać. Jesteśmy już po dwóch czy trzech spotkaniach. No, na razie rozbieżne są zdania. Jedni uważają, że to już teraz jest najlepszy czas, inni uważają, że po wyborach prezydenckich. Mówią, że scena polityczna wtedy się diametralnie zmieni. No zobaczymy, wypracujemy wspólne stanowisko. We wrześniu mamy zamiar zlecić badania do, skierowane do mieszkańców Radomia. Mam nadzieję, że te badania pokażą, czy teraz to już jest odpowiedni moment.
No właśnie to, czym to, to ugrupowanie miałoby się odróżniać od innych. Czy to jest odpowiedni moment? Ja rozumiem w kontekście tego, kogo mamy na scenie politycznej, bo mamy duże ugrupowania, które przecież od lat zdobywają najwięcej mandatów, tak jak to u nas w Radzie Miejskiej, niemal pół na pół Prawo i Sprawiedliwość i Pakt Samorządowy Radosława Witkowskiego, złożony właśnie z tych ugrupowań Platforma, Lewica czy P S L.
Mhm.
Czym miał, miałoby się wyróżniać pana ugrupowanie? Jaką mielibyście ofertę dla mieszkańców, która by spowodowała, że rzeczywiście no nie Prawo i Sprawiedliwość, nie Platforma, tylko właśnie ugrupowanie Dariusza Wójcika?
Nie, nie. Nie Dariusza Wójcika. To absolutnie, absolutnie nie Dariusza Wójcika.
No nie wiem, jaka to by była nazwa, tak? Nie wiem. No to ugrupowanie, które pan założy.
No ja, mnie, mnie w ogóle, mnie w ogóle takie stowarzyszenia, jak stowarzyszenie chociażby Dariusza Wójcika, czy Marka jakiegoś tam nie interesuje, bo to tak trochę dla mnie no, no brzmi troszkę dziwnie, tak?
Rozumiem, że nazwa jeszcze nie wybrana. Rozumiem.
Jakby partia Szymona Hołowni. No to no, dzi, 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 dziwne.
No dobrze, no to wracam, co, cofam to pytanie.
Nie, chcemy, pani redaktor, chcemy zajmować się sprawami miasta, czyli tym, co boli mieszkańców, chociażby nierówne chodniki, nierówne drogi, budowa infrastruktury w, przy szkołach, bo jak wiemy, nasze szkoły, większość tych szkół jest w stanie dosyć, no nie, nie mówiąc tak brzydko, wymaga remontu, tak?
Mhm.
I te sprawy chcemy jakby wynosić na, na światło dzienne i próbować przekonywać władze miasta do tego, że te rzeczy są w naszym mieście potrzebne. Czym się będzie różniło? Stowarzyszenie będzie się różniło tym od partii politycznych, że nas nie interesują jakby takie gierki, wojny polityczne.
Politykę zostawmy politykom w Warszawie, tam już nam dosyć sporo emocji dostarczają i nerwów, a tutaj e, tak,
I mówi to Dariusz Wójcik, który na sesjach Rady Miejskiej nie przebierał w słowach.
pani redaktor, ale nie zamierzam teraz też zmieniać swojego języka, no taki się urodziłem, taki jestem, nawet źle bym się z tym czuł. Ja, jeżeli coś mi się nie podoba, to mocno to artykułuję. No, niektórym osobom się to nie podoba, czasami z tego tytułu mam różnego rodzaju kłopoty, ale chyba ciężko zmienić już mnie, człowieka w, w tym wieku. No, chcemy, to nie będę sam ja, czy kil, kilka osób.
No i o to właśnie chciałabym zapytać, czy tam będą, czy, czy ma pan już grupę osób, które by chciały w ten sposób działać, czy będą tam inni politycy z Prawa i Sprawiedliwości?
Nie, ja nikogo, pani redaktor, takich rzeczy nie namawiam. Ja, ja odszedłem z Prawa i Sprawiedliwości tylko i wyłącznie z jednego powodu. Jest to partia, na którą chociażby teraz w Sejmie, jeżeli będą wybory czy prezydenckie, będę na prezydenta na pewno głosował, rekomendowanego przez Prawo i Sprawiedliwości, bo nie ma nikogo innego, ale polityka ta lokalna powinna się rządzić innymi prawami, że wszyscy powinniśmy dmuchać w jedną trąbkę, a w tej chwili tak nie jest i w ostatnim czasie nie było.
No to jeżeli w mieście rządzi prezydent Radosław Witkowski z Platformy Obywatelskiej, to czy pana ugrupowanie, czy, czy stowarzyszenie byłoby gotowe na współpracę, skoro z jednej strony e, będzie pan popierał w wyborach Prawo i Sprawiedliwość, a...
Nie, będę popierał prezydenta zgłoszonego przez Prawo i Sprawiedliwość, prezydenta Zjednoczonej Prawicy.
Mhm.
Znaczy ja mam poglądy, pani redaktor, prawicowe.
No to czy lokalnie byłby pan gotów współpracować z prezydentem Radomia?
Są rzeczy, które... Znaczy lokalnie ja, my do tej pory, na tyle, na ile to było możliwe w ramach y, radnych, współpracowaliśmy z panem prezydentem i ja tutaj nie widzę jakichś tam przeciwwskazań do tego, żeby rzeczy, które, y, które są dobre dla mieszkańców, dobre są dla miasta, żeby popierać. To, to tak nie ma, no to w, w, w Sejmie chociażby ten kredyt zero procent, że Koalicja Obywatelska zastanawia się, czy ten projekt zgłaszać, bo musiałaby go razem z Prawem i Sprawiedliwością przegłosować. No to dla mnie to jest trochę śmieszne, śmieszne działanie. Ja z czymś takim się nie godzę.
No to lokalnie czy to ugrupowanie miałoby szansę się wybić, mówiąc kolokwialnie, bo mamy przecież i mniejsze takie nowe ugrupowania, które w tych wyborach samorządowych powstały, stowarzyszenia, jak wiemy, różne, nowe, młode, no i liderów, czy stare frakcje polityczne, które są właściwie, no wiodą prym, więc czy myśli pan, że takie nowe ugrupowanie, nowe stowarzyszenie, któremu, no jak wszystkim zależy na dobru mieszkańców, miałoby szansę się wybić i zaistnieć?
A to się... Mhm. No to zależy od mieszkańców, ale w wielu miastach w Polsce yy, rządzą stowarzyszenia. No, Przecież prezydent Radosław Witkowski wystartował z lokalnego stowarzyszenia, nie startował z partii politycznych, tak? Ja myślę, że błędem tych organizacji było to, że za późno powstały, tak? Nie zdążyły przebić się do świadomości społecznej, nie zdążyły przekonać do siebie, a dlatego my nie chcemy tego czasu tracić. Do wyborów jest prawie pięć lat, jest to bardzo długi czas i zamierzamy spróbować. No, ja jestem taką osobą, która bez walki się nie poddaje. Wolę przegrać, ale w uczciwej walce.
No to kiedy oficjalnie ogłosi pan to stowarzyszenie z nazwą, z, ze wszystkimi członkami?
Ogłosimy, pani redaktor, ogłosimy stowarzyszenie. Stowarzyszenie będzie, no, tak jak powiedziałem, we wrześniu zlecamy badania i dopiero wtedy podejmiemy decyzję, czy ten moment, wrzesień, październik jest dobrym momentem, bo to stowarzyszenie zginie, bo przecież za chwilę się rozpocznie kampania prezydencka.
Mhm.
Czy to, czy, czy powołamy takie stowarzyszenie po wyborach prezydenckich? Ja jestem, ja uważam, że teraz jest dobry moment, tak? A są osoby, które uważają, że, że, że nie, a są to osoby, które mają większe doświadczenie polityczne ode mnie.
Mhm. No to ciekawe, będę śledzić to z zainteresowaniem, nasi słuchacze pewnie też.
No byli posłowie.
Oj, nawet byli posłowie chcieliby dołączyć do takiego stowarzyszenia?
Pani rektor, ale już chyba za dużo powiedziałem, bo zaraz telefon się rozdzwoni, że miałem nic nie mówić, ale
No dobrze, to już nie ciągnę pana za język w tym temacie. Po, poczekajmy jeszcze chwilę, chociaż na pewno jeszcze będę chciała o to pana zapytać w najbliższym czasie, no ale do tematu wrócimy. Skoro, skoro tak jest, że sprawami miejskimi w pierwszej kolejności, no to e, jakie widzi pan potrzeby w mieście na ten moment do, do takiej pilnej realizacji, pilne potrzeby, którymi gdyby pan miał dzisiaj pieniądze i możliwości decyzji e, tu w samorządzie, to by pan się zajął?
chociażby większy nacisk i większa pomoc miasta dla stowarzyszeń, które zajmują się dziećmi z niepełnosprawnością, tak? Ta pomoc miasta oczywiście jest, ale te dzieci wymagają większej pomocy. To jest taka rzecz, dostęp do służby zdrowia i nasza służba zdrowia, która, no nie oszukujmy się, trochę kuleje. Stan dróg w naszym mieście, a bardziej na obrzeżach miasta, o czym w kampanii przecież mówiliśmy, że te drogi są w opłakanym stanie, że ludzie zamiast jeździć samochodami czy chodzić, to łatwiej im byłoby płynąć łodzią po, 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 po ulewach. I to są te rzeczy, które w pierwszej kolejności chcemy jakby się zająć i znaczy my nie sprawujemy władzy, także możemy tylko jakby sugerować panu prezydentowi i apelować o to, żeby to zostało zrobione.
No to y, ciekawa jestem, czy takie sugestie w najbliższym czasie y, padną z państwa strony. No musimy niestety już kończyć, chociaż chciałabym jeszcze tu wypytać, bo temat bardzo interesujący, ale będziemy mieli pewnie jeszcze okazję. Za dziś bardzo dziękuję. Dariusz Wójcik, radny Rady Miejskiej, był dziś gościem wakacyjnej rozgrzewki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.
Dziękuję za rozmowę.
Chyba pani redaktor skraca czas.
Moc muzyki. Moc kultury. Moc miasta. Radio Radom. Radio Radom.